Partnerem recenzji jest sklep Fotoforma, który wypożyczył mi Canona 90D, za co szczególnie dziękuję. I chyba nie będzie przesadą, jeżeli się uczepię takiego sformułowania ukutego przez jednego z moich kolegów fotografów, który stwierdził, że w zasadzie 90D to taki bezlusterkowiec, tylko że z lustrem. I w tym trybie, w którym go testowałem, czyli w trybie Live View, rzeczywiście muszę powiedzieć, że troszeczkę mi to przypomina bezlusterkowca. Jeżeli faktycznie będziecie używali tego aparatu w trybie Live View i fotografowali z użyciem autofokusa strefowego, to myślę, że możecie się poczuć tak, jakbyście fotografowali bezlusterkowcem. I to mówię po moim doświadczeniu z Canonem RP, wcale ten 90D nie ustępuje mu, jeżeli chodzi właśnie o autofokus. Wręcz w niektórych przypadkach miałem wrażenie, że lepiej się spisuje. Zresztą jeżeli komuś zależy na zdjęciach seryjnych, to trzeba zwrócić uwagę, że 90D ma tam do 11 klatek na sekundę, czyli jest to nawet niezły zawodnik, jeżeli chodzi o lustrzanki. I oczywiście zwróćcie uwagę, że zawsze jest to takie sformułowanie do 11 klatek na sekundę, dlatego że jeżeli chodzi o autofokus śledzący, to tam osiągi tej lustrzanki są nieco niższe, czyli około 7 klatek na sekundę, no ale nadal jest to bardzo dużo w moim przekonaniu, dlatego że standardowy fotograf, który potrzebuje aparatu do nawet uwieczniania ruchu, nie potrzebuje aż tylu ujęć, oczywiście z wyłączeniem fotografów sportowych, ale biorąc pod uwagę, że jest to aparat z segmentu takich, powiedzmy, zaawansowanych lustrzanek, ale nie przeznaczonych dla profesjonalistów, to trzeba powiedzieć, że 7 klatek na sekundę jest całkiem pokaźną liczbą. Ponieważ użyłem takiego sformułowania, że nie jest to profesjonalny aparat, to myślę, że w którymś z kolejnych filmów będę się musiał z tego powodu wytłumaczyć w zasadzie, bo to jest też często mylące dla wielu fotografów, że recenzenci mówią, że to jest aparat półprofesjonalny, ten jest profesjonalny, a ten jest jakiś tam zaawansowany amatorski. Więc tę kwestię na razie zostawiam otwartą. Natomiast powiem, że jeżeli chodzi o 90D i jego różnicę na przykład z Canonem RP, który jest w zasadzie w tej samej półce cenowej, to ta różnica polega na tym, że tutaj mamy matrycę niepełnoklatkową, czyli tę APS-C, a w RP mamy pełnoklatkową matrycę i w zasadzie z tego tytułu wynika jeszcze kilka różnic, które różnicują właśnie te dwa aparaty, między innymi to, jakie mamy tutaj ogniskowe, na przykład używając tych samych obiektywów, bo tutaj akurat w przypadku tego testu testowałem obiektyw 18-35 i gdyby podłączyć go do RP, no to wiadomo, mamy ten zakres ogniskowych 18-35, a tutaj jest mnożnik, chyba zdaje się, że 1,6, w związku z tym nie są to takie ogniskowe, jakie tutaj są napisane na tym naszym obiektywie, lecz właśnie pomnożone razy 1,6. I jeszcze jest jedna kwestia w takim filmie, czy potrzebujesz pełnej klatki? Zasugerowałem, że ten mnożnik 1,6 należy zastosować nie tylko do ogniskowej, ale także do przysłony, jaką mamy tutaj w obiektywie. Ale nie dopowiedziałem tam, że ten właśnie mnożnik potrzebny jest tylko i wyłącznie do wyliczenia, jaki efekt głębi ostrości będziemy mieli w danym zdjęciu. Czyli na przykład jeżeli mamy ten obiektyw ze światłem 1,8, to trzeba to 1,8 pomnożyć razy 1,6 i wówczas będziemy widzieli, jaki efekt rozmycia w tle da nam dany obiektyw przy pełnym otworze przysłony. I to tyle gwoli uzupełnienia być może niejasno podanych informacji w jednym z poprzednich filmów. Jeżeli zaś chodzi o 90D, to powiem Wam szczerze, że ogólnie ja jestem na tak, jeżeli chodzi o ten aparat. Natomiast jest kilka kwestii, które mnie lekko niepokoją i je postaram się tutaj zasygnalizować. Przy okazji też podkreślę rzeczy, które moim zdaniem są dobre w tym aparacie. To pierwsza rzecz może z tych dobrych to duża rozdzielczość, 32 megapiksele, to jest rzecz mało spotykana w segmencie APS-C, więc to będzie też niezły wyróżnik, jeżeli chodzi o ten aparat. Powiem szczerze, że z tych takich rzeczy, które mnie niepokoją, no to oczywiście jest jeden slot na kartę pamięci, co przy grubości tego aparatu myślę, że tutaj spokojnie drugi slot by się zmieścił i trzeba było właśnie może pomyśleć nad tym, żeby takie coś zastosować. Nie jestem pewien co do tej obudowy, dlatego że ona mi się jakoś tak jawi mocno plastikowo i wydaje mi się, że nie jest to rzecz, która przetrwa wiele lat i na moje oko to te gumy, które tutaj się znajdują, mają takie życzenie, żeby za jakiś czas się odkleić po prostu od tej obudowy. No oczywiście to wszystko zależy od tego, jak intensywnie będzie używany aparat, ale nie po to kupujemy aparat, żeby go odstawiać na półkę, wręcz przeciwnie, namawiam Was do tego, żebyście z aparatów korzystali po prostu po bandzie, ile się da i fotografowali wszystko, cokolwiek się pojawi przed Waszym obiektywem. I być może dla osób, które fotografują bezlusterkowcami, być może ten aparat wyda się jakiś głośny, no ale tutaj jest funkcja elektronicznej migawki i w zasadzie jeżeli to Wam przeszkadza, ten hałas w tym aparacie, to myślę, że tutaj z powodzeniem możecie go wyłączyć. Dla mnie takim problemem, jaki zaobserwowałem w przypadku samych zdjęć, było to, że mam wrażenie takiej lekkiej nieostrości. I nie jest to taki ten typowy kanonowski, lekko nieostry, romantyczny obraz, tylko tutaj jest taka lekka niewyraźność i zastanawiam się, czy to czasem nie jest wpływ takiego filtra AA, który stosuje się przed matrycą w aparatach. Producenci stosują ten nieszczęsny filtr dlatego, żeby uniknąć takiego efektu mory, który pewnie kojarzycie z takich zdjęć, w których Na przykład koszula, w którą ubrany jest model, jest w paski i się robi taka sałatka, taki miszmasz w przypadku takich zdjęć właśnie, w których ten efekt mory występuje. I ten filtr, w skrócie mówiąc, ma za zadanie albo wyeliminować ten efekt całkowicie, lub też zniwelować go do takiego akceptowalnego poziomu. Co zaś tyczy się możliwości, jakie ma aparat 90D Canon, to myślę, że tutaj warto wspomnieć, że jest tutaj możliwość zapisu filmów w 4K, więc dla wszystkich, dla których liczy się wyższa rozdzielczość w filmie, to też może mieć znaczenie, tylko przypominam, że to jest właśnie ta mniejsza matryca, więc nie będą to efekty, jakie moglibyśmy uzyskać z pełnej klatki. W tym aparacie znajdziemy także wydajny procesor Digic 8. Znamy go chociażby z modelu M50 Mark II czy tam M6 Mark II. I powiem szczerze, dzięki zastosowaniu tego procesora pracuje się dosyć płynnie na tym aparacie, nigdy mi się on nie zawiesił, ale oczywiście zdarzyło mi się zapchać bufor, więc nie jest to taki aparat, w którym w nieskończoność można walić po prostu klatki tam na sekundę i wiedzieć, że to miejsce w buforze jakoś tam zagwarantuje nam tę przyjemność, która będzie trwała w nieskończoność, ale gadu gadu, zerknijmy do zdjęć i zobaczmy, co tam się tak naprawdę wydarzyło podczas tego testu. Tak jak wcześniej wspominałem, odniosłem takie wrażenie, że 90D dostarcza ostrość. Jest to dosyć niekonwencjonalna ostrość, dlatego że jakby mam wrażenie, że tutaj jakaś taka jest nakładka na tej ostrości. Coś nie daje wyjść tej ostrości na zewnątrz i przy takich większych przybliżeniach to daje się takie coś dostrzec, więc być może właśnie to jest ten filtr AA, który tak wpływa na to. Zerknijmy, czy na przykład właśnie matryca, jej wielkość typu właśnie APS-C, czy ona rzeczywiście, tak jak to się mówi, wpływa na to, że jest większe zaszumienie w przypadku zdjęć niedoświetlonych prawidłowo. I tutaj w oryginale mamy bardzo widoczne niedoświetlenie z lewej strony, więc właśnie spróbujmy zobaczyć, jak to tam się będzie zachowywać w przypadku właśnie rozjaśniania podczas obróbki. Czy tutaj nie wyjdą nam jakieś ciekawostki w postaci właśnie takiego zwiększonego szumu i to widać, że właśnie ten szum tak tutaj wybiło dosyć mocno, a to jest ISO 400, więc w przypadku pełnej klatki nie mielibyśmy tego typu przyjemności, czy też nieprzyjemności, jakby to niektórzy powiedzieli. Zerknijmy też na to, jak będzie wyglądał plik po jakiejś takiej lekkiej konwersji na czarno-biały. To powiem szczerze, tutaj akurat jeżeli chodzi o tę jakość obrazu, to mi się akurat bardzo podoba. Więc taki 90D można śmiało używać do jakichś takich ujęć reportażowych, czy też właśnie do zdjęć czarno-białych, to szczerze mogę polecić. No jeżeli chodzi o odwzorowanie kolorów, to tak jak powiedziałem, ja jestem zawsze dużym fanem Canona, tutaj 90D pod tym względem nie odstaje. Tutaj poza tą taką lekką nieostrością, jaką zauważam, to wszystko akurat jest w porządku. I ten autofokus w przypadku właśnie tej opcji strefowej dosyć dobrze działa, więc takie jakieś ujęcia sytuacyjne, no śmiało będziecie mogli łapać tym aparatem. Myślę, że to jest kwestia chwili praktyki i obycia, przyzwyczajenia się do tego sprzętu. Ja powiem szczerze, jak do tej pory to z aparatów niepełnoklatkowych to naprawdę byłem zdumiony tym 90D, że w sumie dobrze mi się nim pracowało. Wcześniej jakieś takie miałem obiekcje co do tych aparatów z niepełną matrycą, a tutaj akurat jakoś tak wszystko się złożyło, że jestem raczej pozytywnie nastawiony do tej niepełnej klatki i też myślę, że wybór między pełną klatką a taką opcją niepełnoklatkową zależy od tego, co w zasadzie będziecie robić z tymi zdjęciami, do czego jest Wam potrzebny taki aparat. Ja powiem szczerze, no nie upierałbym się, że każdy fotograf potrzebuje pełnej klatki, chociaż jeżeli ma budżet, to myślę, że warto zawsze pomyśleć nad większą matrycą, bo jednak ona daje szereg możliwości. Tutaj w przypadku akurat zdjęć, które potrzebują jakiejś takiej, powiedzmy, ingerencji później w obróbce. I tak jak tutaj, zaraz zobaczymy, że zdjęcie delikatnie prześwietlone, no może nie delikatnie, ale ze dwie przesłony, ono też nie będzie już takiej najwyższej jakości, jeżeli zaczniemy coś z nim robić, zaczniemy je ratować, nawet wyostrzać w pewien sposób tutaj, to ta jakość wtedy już nie będzie taka, jaką nazwalibyśmy, że żyletka czy coś w tym rodzaju. Ona oczywiście będzie akceptowalna i w większości przypadków da radę. No nie oszukujmy się, nikt nie drukuje zdjęć z aparatu z matrycą APS-C na całą klatkę, czy też na blok. I tutaj właśnie podczas używania 90D taką miałem myśl, że celowo warto nie doświetlać tych zdjęć akurat na tej matrycy, dlatego że o wiele wyższą jakość się uzyska niż z takich zdjęć standardowo naświetlonych.
lub też prześwietlonych, no to chyba jest oczywiste w przypadku zdjęć cyfrowych. Zerknijmy może na szum. Zdjęcie zrobione na ISO 2000. Tutaj przybliżymy troszeczkę, więc do 2000 śmiało można robić, jest dosyć dobra jakość. Nie wydaje mi się, żeby tutaj te szumy były jakoś tam mocno kontrowersyjne, nawet można ostro przywalić tutaj z kontrastem, nic się tutaj nie powinno dziać. Także do 2000 śmiało. A tutaj mamy zdjęcie, które jest w oryginale, zaraz zrobię reset, bardzo kontrastowe. Zobaczcie, cienie, światła. I tutaj właśnie zawsze się zastanawiałem, czy te światła, nawet przyduśmy to trochę tak mocno, jak się da, i czy tutaj jakieś szczegóły wydobędziemy z tych świateł, bo w zasadzie jest taki problem w przypadku takich zdjęć, kiedy jest duża kontrastowość, jak to naświetlić, jeżeli nie mamy do dyspozycji żadnych lamp błyskowych, to widzę, że tutaj do tej jednej przysłony to śmiało można sobie pozwolić, bo takie szczegóły będą do odzyskania. Oczywiście to tutaj trzeba było troszeczkę więcej spędzić czasu na obróbce, bo żeby wydobyć te szczegóły z cienia, nie będziemy tego teraz robić, to tylko w celach eksperymentalnych chciałem zobaczyć. I wspomniałem, że z reguły autofokus radził sobie dosyć przyzwoicie, natomiast tutaj akurat w tym teście poległ i nawet powiem Wam, że tak celowo gdzieś zastosowałem właśnie ten kadr, w którym na środku ta ostrość miała być ustawiana, żeby zobaczyć, jak to tam sobie będzie radziło. I po dopiero 6, siódma próba jest trafiona, ósma kontrowersyjna, dziewiąta też, mimo tego, że dosyć szybki czas, więc nie można powiedzieć, że to jest rozmycie z powodu czasu. I kolejna, trzecia na chyba 9 czy 10 trafiona, następna trafiona i jeszcze jedna też. No i powiem Wam, że no to jest oczywiście mała skuteczność, bo 4 na 10 czy jakoś tak. Natomiast w przypadku akurat takich serii, gdzieś tam ktoś biegnie, no to wiadomo, że to powinno być o wiele celniejsze, ale jak już troszeczkę mnie znacie, to wiecie, że ja mówię, że w Canonach ostrość pojawiła się, czy autofokus od R6 w górę. No ale akurat jeżeli chodzi o lustrzanki, to powiem szczerze, całkiem, całkiem przyzwoicie ten 90D sobie radzi. No takie zdjęcia, powiedzmy z takiego ujęcia, jeżeli wybiorę jedno, to mi pasuje, już jestem zadowolony i mi to wystarcza. Chociaż pewnie większość osób życzyłaby sobie o wiele większą celność, ale szczerze powiedziawszy, 90D to jest taki aparat, którym da się fotografować. To ja tutaj się nie upieram, że to jest jakiś aparat, który całkowicie <laughs> wyklucza fotografowanie, bo nie. Akurat tutaj czy samo oddanie kolorów, czy ten względnie właśnie ten autofokus, uważam, że no w miarę, jeżeli chodzi o właśnie taki stosunek ceny do tej jakości, to uważam, że całkiem przyzwoite te zdjęcia wychodzą. Tutaj kolejna próba z jakimś biegiem. Akurat są dwie osoby, jedna wybiega z kadru, więc autofokus chwilę ma takiego cąka, nie wie, gdzie tutaj się powinien odnaleźć. Tu widzę, że już namierzył biegnącego osobnika. Cyk, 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 biegnie, biegnie. W miarę te zdjęcia są ostre, ale powiem szczerze, o, jest. I dla mnie na przykład, okej, to z takiego biegu, jeżeli jest jedno zdjęcie, które ja sobie wybiorę do albumu i jako ojciec będę zadowolony, to mi to tam wystarcza, chociaż właśnie tak jak powiedziałem, powinno być troszeczkę celniej. Tutaj akurat taki też dowód na to, że warto by było delikatnie właśnie pomyśleć nad większym właśnie niedoświetlaniem tych zdjęć, bo zobaczcie, że giną szczegóły z tych takich jasnych partii i nic nie jesteśmy w stanie poradzić na to, niestety. Tutaj nic się nie da z tego wyciągnąć. Tutaj też kolejne zagadnienie z tego typu. Zobaczcie, w tym miejscu no, nie ma zupełnie żadnych danych, także jeżeli będziecie fotografować takie sceny o dużej kontrastowości, gdzie są być może właśnie takie jasne partie, radziłbym, żeby tutaj mocniej nie doświetlać tym akurat konkretnym aparatem ze względu na jego możliwości, czy też powiedzmy na możliwości tej matrycy, to warto by było właśnie troszeczkę to światło dusić. Tutaj jeszcze ewentualnie jakaś jedna uwaga może na marginesie, to jest taka, że jeżeli chodzi o fotografowanie w trybie manualnym, co rekomenduję, to zobaczcie, jaka to jest opcja, że obracamy się i mamy po prostu cyk, jedno ustawienie, którym operujemy i w zasadzie to po jakimś czasie praktykowania tego ustawienia manualnego to nawet się nie myśli, to się kręci tym pokrętłem czasu, skraca się, czy też wydłuża się czas odpowiednio do potrzeb i ma się zdjęcia dobrze, wszystko jest ustawione w zasadzie, więc ten tryb manualny, jeżeli będziecie chcieli, to w jakimś osobnym filmiku omówię jakieś takie moje sztuczki, triki, które pomagają obezwładnić ten tryb. Ja jestem wielkim fanem, więc mogę Wam opowiadać godzinami, może nawet nie godzinami, a minutami na temat tego, jakie benefity wiążą się z używaniem czasu z używaniem tego trybu manualnego, więc dajcie znać w komentarzach, jeżeli będziecie chcieli. Tutaj oczywiście kolejny przykład takiego zdjęcia prześwietlonego. Tu trochę jest tak, że te zdjęcia tracą na jakości, bo widzimy taki szum na tej fotografii. Natomiast to już chyba trzeba po prostu traktować jako urodę tego aparatu, tego, że to jest taki klimat, jaki ten aparat robi zdjęcia, takie bardziej artystyczne, ekspresyjne być może. Natomiast da się też oczywiście takie bardziej subtelne zdjęcia robić, tylko po prostu w jakimś takim, powiedzmy, bardziej łagodnym świetle. Ja akurat przy tych testach lubię troszeczkę ekstrema pokazywać, wypróbowywać. Tu jest taki bardziej właśnie łagodniejsze ujęcie, temat jesieni, czy też jakieś tam powtórzenie żółtego. Zwróćcie uwagę, tutaj niestety niebieski przebija, więc coś trzeba będzie zrobić w obróbce z tym niebieskim, żeby nie odciągał uwagi od koloru żółtego. Ale to taki temat marginalny. Tu oczywiście jeszcze jakieś tam ujęcie z ruchu, to pokazuje, że nie zawsze ten autofokus jakoś polega. On w zasadzie w większości przypadków będzie sobie dawał radę. W trudniejszych jakichś sytuacjach oświetleniowych on nie daje takiej skuteczności jak w bezlusterkowcach, ale no, pamiętajmy, jaką ceną może się pochwalić 90D, a jakich cenach są bezlusterkowce, szczególnie te wyższe modele. No ale jeżeli chodzi o jakieś wykorzystanie potencjalne tego aparatu w przypadku sesji, jeżeli byście chcieli na przykład mieć takie body do fotografowania jakiejś tam, powiedzmy, sesji ala rodzinne, czy też ślubne, w których są jakieś starsze osoby, które już mniej się ruszają niż dzieci poniżej 6 roku życia, to wtedy bardzo polecam, dlatego że to jest oczywiście Canon i on może się poszczycić właśnie takim oddaniem nastroju, klimatu, jak to tylko Canon potrafi. I oczywiście niezastąpiony jest 90D w przypadku takich momentów spontanicznych, w które warto fotografować tę naszą codzienność, a właśnie do tego Was namawiam. I oczywiście taki aparat jak 90D gdzieś tam położony wewnątrz domu, na półeczce, zawsze gotowy, szybki do użycia, bardzo się przydaje do łapania takich, uwieczniania takich momentów, więc tyle, jeżeli chodzi o moje uwagi. Tak tytułem podsumowania to fotografowałbym tylko i wyłącznie w trybie Live View. Ja troszeczkę się odzwyczaiłem od fotografowania przez wizjer, także napotkanie na aparat, który ma wizjer optyczny, było dla mnie jakby cofnięciem się w czasie, ale też jest to w sumie ciekawa opcja. Ciekawe też, jak szybko człowiek się przyzwyczaja do takich różnych nowinek technicznych. Fotografowanie w Live View dla mnie jest akurat największą przyjemnością i dlatego, że Tutaj też jest ten ekran przegubowy, więc nie mam tutaj jakichkolwiek ograniczeń. Co do samego 90D, to czy zdecydowałbym się na niego, czy na przykład już na pełną klatkę, na przykład na Canona RP, to moja odpowiedź jest tutaj w tym przypadku to zależy. Jeżeli na przykład macie pełną kolekcję obiektywów do APS-C i chcielibyście z nich nadal korzystać, to myślę, że warto by było tutaj postawić na ten aparat. A na przykład jeżeli nie jesteście związani z jakąś tam kolekcją szklarniową, jak to się potocznie mówi, to myślę, że warto już by było się interesować tym segmentem aparatów, który Canon zamierza rozwijać. Myślę, że tutaj nie będzie się nic nowego w segmencie lustrzanek pojawiało, jeżeli chodzi o Canona, ale to też z trzeciej strony nie oznacza, że aparat, który teraz kupicie, zaraz się rozpadnie, nie będzie mógł być użytkowany przez wiele lat, bo nawet jeżeli będziemy chcieli rozwijać naszą szklarnię, powiedzmy kupować jakieś dodatkowe obiektywy, to przecież Canon do tej pory wypuścił już taką masę różnych obiektywów, które z serii tej EF lub też EFS, które pasują oba tutaj do tego korpusu i ta kolekcja tak naprawdę pozwoli pokryć wszystkie nasze potrzeby. Także nie należy panikować z tego tytułu, że Canon powiedział, że już nie będzie produkował innych obiektywów do segmentu lustrzanek. Tych obiektywów jest już naprawdę i tak za dużo. Wszystkich ich nigdy nie zdołacie kupić, chyba że ktoś posiada jakieś nieograniczone fundusze inwestycyjne. Jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia odnośnie tej lustrzanki lub też chcielibyście, żeby w serii, w której omawiam aparaty, pojawiły się jakieś konkretne modele, to dajcie znać w komentarzach. Ja powiem tylko tyle jeszcze tytułem zakończenia, że 90D jako ostatni Mohikanin, jedna z ostatnich lustrzanek wypuszczonych przez Canona, a zarazem najnowsza, być może jest dobrym takim typem dla kogoś, kto chce mieć lustrzankę, ale niekoniecznie jakąś tam mega starą. Dzięki serdeczne za uwagę. Przypominam, że nazywam się Jacek Siwko, a strona, którą rekomenduję, to niezleaparaty.pl.